Spotkanie się z postacią Znachora jest jednym z najprzyjemniejszych przeżyć w mojej karierze aktorskich, że ten facet ma w sobie wpisane tyle jakby pozytywnych i dobrych cech, które każdy z nas chciałby posiadać i większość z nas pewnie, a może i wszyscy je posiadamy, tylko często je tłumimy, bo są nieatrakcyjne i czasami lepiej użyć jakichś innych narzędzi, lepiej iść na skróty, żeby osiągnąć jakiś cel, a to jest facet, który na skróty nie chodzi, on ma swoją powagę, swój ciężar i swój kręgosłup, który go prowadzi po prostu prosto przez życie i temu życiu się nie poddaje i nie ugina. I to była ogromna przyjemność zmierzyć się z nim.
Pan też troszeczkę ingerował w scenariusz i że tam była dodana scena, właśnie taka, w której kąpie pan się w rzece.
Zawsze się ingeruje troszkę w scenariusz. No, scenariusz jest pewnego rodzaju taką materią, bazą wyjściową, tak? To są tylko, scenariusz filmowy wygląda w zasadzie jako spis dialogów. Resztę, inscenizację, ten trzeba wymyślić, wykreować i tutaj już jest jakby nasza rola. I też, żeby w te dialogi włożyć jakby życie i charakter postaci, to już jest rola aktorów.
Ale wiem, że za tym też chyba było drugie takie przesłanie, żeby pokazać ten negliż w troszeczkę inny sposób.
Tak, no to troszkę było na zasadzie takiej, że przeważnie w filmie jakby w wątkach damsko-męskich pokazuje się kobiety, które, nie wiem, kobiety roznegliżowane albo biorą prysznic, albo kąpią w rzece. Jakby tą seksualnością kobiecą się tam mocno filmowcy posługują, a ta historia opowiada o czymś innym. Ta seksualność w bohaterze moim była uśpiona przez lata tułaczki, natomiast mocno rozbuchana w postaci Zosi. I to u niej trzeba było rozbudzić te namiętności. To nie była dodana scena, która by była tylko dlatego, żeby powstała, tylko to później niosło konsekwencje ich zbliżenia i tego, że ona jakby te namiętności w sobie rozbudziła, a później i w nim.
Czy kino też powinno się troszeczkę zmieniać, żeby trochę inaczej pokazywać właśnie i kobiety, i czy to jest taki właśnie moment na taką dyskusję i taką trochę rewolucję może w kinie?
Kino nieustannie się zmienia, sztuka się zmienia, bo się dostosowuje do czasów jakby, to jest funkcja w ogóle sztuki. Odpowiadać na potrzeby czasów, w których się ją tworzy i tak samo jest z kinem. Myślę, że filmy, które były robione w latach 90. nie miałyby szans powstać dzisiaj. Ostatnio oglądałem jakieś komedie z lat końcówki 80. i 90., które były hitami w tamtym czasie. Były mega seksistowskie. <laughs> Wszystkich nas to wtedy bawiło. Natomiast dzisiaj jak się na to patrzy, to jest taki odruch, że niekoniecznie. I myślę, że to jest to, że społecznie ludzie jakby dojrzewają do tego, żeby inaczej patrzeć na pewne sprawy, a kino jest jakby odbiciem tych spostrzeżeń, więc kino się zmienia nieustannie.